W imieniu zarządu firmy Pinks Entertainment, którą reprezentuję, jak i swoim własnym, czuję się w obowiązku odnieść do materiału filmowego zamieszczonego na stronach bogatyńskiego magistratu bogatynia.pl, w którym to burmistrz Andrzej Grzmielewicz krytycznie odnosi się do inicjatywy zainicjowanej przez bogatyńską młodzież, młodzież szkół średnich. Projekt Happy Bogatynia, który z całą radością wspieraliśmy, miał w swoim celu pokazać, z jakimi problemami na co dzień styka się i boryka bogatyńska młodzież. Dodatkowym punktem miała być debata, dyskusja z kandydatami na fotel burmistrza miasta i gminy Bogatynia. Według moich informacji, pomimo tego, że burmistrz miasta i gminy Bogatynia Andrzej Grzmielewicz otrzymał kilkakrotnie zaproszenie i przyjął to zaproszenie, nie pojawił się na sali. W moim odczuciu świadczy to o głębokiej ignorancji i względem tych młodych ludzi, którzy tak wiele serca włożyli w to, żeby takie spotkanie zorganizować. Chciałbym też odnieść się do słów, które mnie osobiście bardzo zabolały. Pan burmistrz Andrzej Grzmielewicz w swoich słowach na wspomnianym filmie stwierdził między innymi, że do zagrań kampanijnych używa się między innymi osób niepełnosprawnych. Otóż, panie burmistrzu, jestem osobą niepełnosprawną, ale nie jestem osobą ubezwłasnowolnioną. Prowadzę rozliczne interesy, podejmuję samodzielne, przemyślane, racjonalne, biznesowe i życiowe decyzje. Jestem szczęśliwym człowiekiem i czuję się tym bardzo urażony. Czuję się też urażony faktem, że zignorował pan tak piękną inicjatywę bogatyńskiej młodzieży, pomimo tego, że przyjął pan zaproszenie do dyskusji. O czym to może świadczyć? O tym, że tak naprawdę ignoruje pan lokalne społeczeństwo, co mnie osobiście bardzo boli. Chciałbym zaznaczyć, że w tej chwili materiał filmowy zamieszczony na stronach Bogatyńskiego Urzędu jest analizowany przez zespół prawny i być może zostaną wyciągnięte konsekwencje prawne w stosunku do osób, które w moim odczuciu, wyrażając się tak o mnie jako osobie niepełnosprawnej, mieszając mnie do tej brudnej zagrywki politycznej, z którą nie mam nic wspólnego, Te konsekwencje myślę, że będą wyciągnięte. Chciałbym podkreślić, że jedyną inspiracją, która pchnęła nas jako profesjonalistów do wsparcia tej pięknej idei bogatyńskiej młodzieży pod nazwą Happy Bogatynia, był list, który wpłynął do naszej firmy na początku października 2014 roku, w którym młodzi ludzie krzyczą i wołają o pomoc, mówiąc, że mają dość życia w mieście zabetonowanym, bez perspektyw i bez realnych widoków na realną pracę. Chciałbym się jednoznacznie odciąć od politycznego podtekstu całej sprawy. Nigdy nie wspierałem i nie wspieram żadnego z kandydatów na burmistrzów, tudzież na radnych w mieście i gminie Bogatynia. Wręcz brzydzę się brudnymi zagraniami, o których można przeczytać w mediach elektronicznych, które dzieją się w Bogatyni podczas kampanii do wyborów samorządowych. Chciałbym prosić wszystkich Państwa, wszystkich Bogatynian o to, żebyśmy poszli jak najliczniejszą grupą do urn wyborczych 16 listopada w niedzielę. Żebyśmy wzięli sprawy w swoje ręce, bo tylko tego dnia mamy realny wpływ na to, jak będzie się nam żyło przez najbliższe 4 lata. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam.